<laughs> To jest nasz najładniejszy nocleg, na którym będziemy. Michał nieżywy po locie. Wstawaj, trutniu. To dobra.
Idziemy.
Niestety już takiego ładnego noclegu nie będziemy mieć na innych wyspach. No ale tu jest pięknie.
Z grillem daj.
Jest balkonik. Jest impreza.
O, fajne siedzonko.
Bardzo fajne. Najważniejsze, że kuchnia na wyposażeniu.
Balkonika widzę.
Ti, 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 ti. No zobaczymy. A i łazienka też jest bardzo ładna.
Doszliśmy na plażę, ale mieliśmy kawałek. Trochę takim ciężkim dojściem, bo trzeba iść ulicą, nie ma porobionych chodników. A jeżdżą tutaj jak wariaci. No ale udało się dojść. Plaża nazywa się... Jak się nazywa? Powiedz.
Beau Vallon.
No, jakoś tak. Beau Vallon. Beau Vallon. No.
Po naszemu.
Musimy wrócić na lotnisko, bo wczoraj będąc na lotnisku zapomnieliśmy odebrać karty autobusowe. No niestety, zdarza się, więc musimy się tam po nie wrócić. Idziemy na autobus. Zobaczymy, jak to jest, bo ponoć przejażdżki tymi autobusami są mega hardkorowe. Daliśmy ciała z tym odbiorem kart na lotnisku,
Nie my.
bo musimy teraz czekać na autobus, a nawet nie wiemy, czy nas zabierze. Także nie popełniajcie tego błędu. Od razu na lotnisku odbiór kart na autobus, bo stracicie cały dzień, tak jak my.
Dopiero rano jest.
No ale już... No ale zanim dojedziemy, zanim odbierzemy, to już leci cały dzień.
O, fajnie.
Także masakra.
No, w końcu udało nam się dojechać po przebojach z autobusem.
Na plażę, nie pamiętam jak się nazywa, później ją gdzieś tutaj napiszę. No i ogólnie plaża jest pusta. Jesteśmy praktycznie sami. Nasze jedzonko z takeawaya.
Mięsa mało.
Mało?
Ale frytki.
Jeszcze przed plażą trzeba się pożywić. Ja mam krewetki z frytkami, a Michał mięsko. Wołowinę.
Wieprzowinę.
Wieprzowinę. Dobre?
Nie wiem, bo tylko sos ostry czuję.
Najlepsze właśnie na Seszelach jest to, że przychodzisz sobie na taką plażę i jest cała dla ciebie. Puściutko dosłownie. Tu Michałek leży. No tutaj sobie tylko jacyś państwo przechodzą, ale tak naprawdę to są dwie, trzy osoby, które się tutaj gdzieś kręcą. Może to przez ten deszcz, no nie wiem. I wracamy sobie szalonym autobusem. Pogoda jest dramat.
Rewelacja.
No i parasolami mnie wszyscy ten.
Szukamy autobusu, dobra.
Na Belombre patrz. Ulewa jest niesamowita, a w ogóle najlepsze jest to, że leje już tak chyba od 2 godzin.
Po polskiemu.
Kupiliśmy seszelski rum. Pokaż go. Taka maka, pan mówił, że ten smak jest najlepszy. No i w przerwie po prostu w drodze do domu chcieliśmy sobie go spróbować tutaj, żeby nie siedzieć już w pokoju.
Pachnie ładnie.
Ładnie? A ładnie pachnie, no. Próbujesz?
Kokosem. Dobra, to z gwinta, bo niestety nie mamy z czego.
<laughs>
Podobne jak te drinki, tylko że taki mocniejszy, nie?
Tak? Pokaż.
43 V mam to.
No to mocny, nie pij, bo cię porwie. O Jezu, mocne. Ale taki ciekawy smak.
Powiedz jak Miller.
To jest czuć, Boże, jak on mówił?
Wanilią.
No, nie pamiętam.
Na końcu języka.
Bukietem jakimś tam <laughs> daje kokosowym. No. Dobry jest, ale mocny. Jest godzina 9 dzisiaj. Wychodzimy, mamy nadzieję, że trafimy dużo szybciej już na plażę, na którą planujemy. Wczoraj stało się jak się stało, wszystko przez te karty autobusowe. Przez to, że musieliśmy się wracać na lotnisko, nie mieliśmy kart. Właśnie, masz kartę?
Jaką?
Na autobus.
Zobacz.
No. Także dzisiaj powinno nam zająć to dużo szybciej. Mamy nadzieję, że pogoda się nie zepsuje, bo jeszcze jest w miarę jako tako. A dzisiaj taka pogoda. O, coś tam mi kropi w ogóle chyba. No, wspaniale. Ale dzisiaj jestem też mądrzejsza i wzięłam ze sobą parasolkę. Także jesteśmy przygotowani nawet na deszcz. No, w końcu dojechaliśmy. Oczywiście pomyliliśmy autobus i przejechaliśmy całą wyspę dookoła. Marnotrawstwo czasu, no ale cóż zrobić, jak się nie wie dokładnie jak jest. No to tak właśnie jest. No, to jest chyba jedna z najładniejszych plaż na Mahe. Michał, co tam <laughs> fotografujesz? Naprawdę. Tu jest rajsko, to jest no, jedno z najpiękniejszych miejsc.
Ile?
Pan nam robi kokoska. Za 75 tych rupii. Coś jeszcze bierzemy, czy tylko tego kokoska?
Banany z drzewa tutaj są. Jak kokosek smakuje?
Przepyszne.
Nobli?
Polecam. Jedyne 22 zł. Okej, my już zdaliśmy walizki na prom i właśnie dzisiaj przemieszczamy się na drugą wyspę, na La Digue. A teraz będziemy sobie czekać w kolejce, jeszcze godzinka do odpłynięcia. <laughs> Pani powiedziała, że lepiej z przodu dla tych, którzy nie będą wymiotować, a z tyłu dla tych, którzy będą. No i ja stwierdziłam, że siadamy do przodu, bo myślę, że nie będę, ale Michał siedzi obrażony, bo się boi, że będziemy. <laughs> I chciał do tyłu. No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będziemy wymiotować. Jak tam Michał buja? Co?
Trochę buja.
Z 10 minut temu wypłynęliśmy, no troszkę buja. Nie jest tak źle, ale myślę, że to dlatego, że dzisiaj jest taka piękna pogoda.
No tu jest od razu mamy wyjście na podwórko. Tutaj są takie kilka takich domeczków. No to ewidentnie jest dużo gorszy już nocleg niż tamto, ale tak jest bardziej klimatycznie. Boazeria na ścianach i tak dalej, i tak dalej. Ale ogólnie jest okej, jest klimat, to najważniejsze. Ręczniki jest, wszystko jest, a tu już nasz bajzel. No, także tak to wygląda, ale bardzo mili, sympatyczni ludzie tu są. Także za to naprawdę duży plus. To są nasze rowerki górskie, bardzo fajne. Bo widzieliśmy, że tutaj niektórzy mają takie miejskie, ale ten chyba nie jest aż taki łatwy, więc to doszliśmy tutaj na tą plażę, ale naprawdę było ciężko. Myśleliśmy, że się pokąpiemy, a są tak mega duże fale, że strach w ogóle jest wejść. Także trochę żałujemy, że nie poszliśmy na inną, tam gdzie są spokojniejsze, bo po prostu jest taki upał po tych rowerach, że marzyliśmy, żeby się tylko zanurzyć.
Hey, you want to try and Ali, come on.
I co, jak ci smakuje?
Bardzo dobre. Ostre, ale ja takie lubię.
Dobra, naprawdę dobre. Patrzcie, jaki idzie. Alvaros na drineczka. Nie boś się tak. Weź, co ty robisz? Tu niedaleko naszych domków mamy zejście na plażę bodajże i niby jakieś dobre drinki Michał wyczaił. No więc się przekonamy, czy jest tak jak zapewniał. No.
I po drinku naszym Michał tak sprawdził godzinę otwarcia.
Nie sprawdził raczej.
Właśnie nie sprawdził. I okazało się, że jest closed do 18 tylko.
Więc idziemy gdzie indziej.
I idziemy gdzie indziej, bo tam jest otwarte. Tylko nie miało tak dobrej opinii, ale nic. Zobaczymy.
No ale taki spacerek też jest przyjemny. O, chodź tam na chwilę, zobaczymy na tą huśtawkę. <gasps> Jezu, jak się zapadłam. Pieso? Tu w ogóle wszędzie chodzą takie pieski.
Dojechaliśmy właśnie do tego parku. Przed tą najpiękniejszą plażą świata, gdzie te żółwie sobie tutaj chodzą. Przed chwilą tutaj sobie cykaliśmy różne foteczki. Wstęp jest płatny, 150 rupii od osoby, ale na pewno warto, te żółwiki są mega. A w ogóle pogoda jest taka, że stoisz w miejscu i leje się z ciebie normalnie. Czyli nie musisz wchodzić do wody, żeby być mokrym. Fajne żółwiki. Dobra, jedziemy dalej, bo czas nas goni, a jeszcze mamy kajaki przed sobą dzisiaj. Cudownie. Idziemy kawałek dalej. Tutaj zobaczyliśmy na tą plażę, ale jest straszny przypływ. Nie ma za dużo miejsca, gdzie się położyć. Więc 4 minuty ponoć jest kolejna plaża, zobaczymy. Michał, co ty taki przestraszony?
Bardzo. Trzymam się jak.
No, kurde, ale buja. No buja fest.
Wow.
Voila!
So now guys, to France. Think about going back to Poland. We don't want to go back to Germany. Let's go Israel. We can do it. Both sides. Let's go Texas. Eh? So guys, look, look, look.
Dobra. No otworzysz?
Jakbym to otworzył później?
No jeszcze musisz uderzyć. No jesteśmy na Pralę. Bardzo szybko wcześniej musieliśmy wstać, bo mieliśmy już prom o 7:30. A tak wygląda nasz nowy nocleg. Też jest tutaj bardzo fajnie, bo mamy taki widoczek z okna. To jest nasz balkonik. Właśnie sobie pijemy kawkę. No. Można sobie brać te leżaczki i przenieść sobie na plażę. Także to też jest bardzo fajna opcja. Dojechaliśmy autobusikiem na ostatni przystanek na plażę Anse Lazio. Czy jakoś tak. I się idzie taką ładną dżunglą. Tylko najgorsze jest to, że trzeba teraz zasuwać ile? 40 minut? Na pieszo pod taką górkę.
Pod górę.
Także jest grubo. Dobrze, że chociaż taką dżunglą, a nie słońcem. No ale i tak jest ciężko.
Kamila mówi, że jest gorąco.
Już jesteśmy na Anse Lazio. Ogólnie duże są fale. Jest chyba jakiś przypływ, bo plaża jest bardzo mała. Przed chwilą jednej pani zabrało wszystkie rzeczy. Także my rozłożyliśmy się prawie pod płotem, że tak powiem. No ogólnie pięknie jest, pięknie, naprawdę. Kolor wody jest piękny, ale no szkoda, że jest taka krótka fala, <laughs> krótka plaża. No. No i tyle. Michałek tu sobie coś nagrywa. No.
Kupiliśmy papaję, bo nam tak bardzo wszyscy polecali. I co, Michał? Smak się zgadza?
Myślałem, że słodsze będzie.
Chcieliśmy z Anselazio i jeszcze nam zostało trochę dnia. Dobra.
Tego trochę jak
Jest trochę słodka.
melon, coś takie.
Pierwszy raz mogliśmy gdzieś wyjść wieczorem. W sumie jest godzina 19 i w końcu jest jakieś miejsce, gdzie możemy sobie posiedzieć, ale to chyba dlatego też, że jest sobota dzisiaj.
No na pewno.
I lokalsi też tutaj imprezują, piją sobie, bawią się, słuchają muzyczki. Także pierwszy raz od kilku dni, kiedy możemy gdzieś wyjść. Czekamy na jedzonko tutaj.
Takie centrum imprezowe trafiliśmy.
I tak. Zdrówko. Ich lokalne piwko, bardzo dobre.
Sejbru.
Pewnie jeszcze godzinka i się wszystko pozamyka. Tak mi się wydaje. Bo sklepy są do której? Do 21?
No, jeden 21, drugi 22.
To jedzonko jest do 20:30, ale to i tak mówię, to i tak jest szok, że jest tak długo otwarte, bo na przykład na La Digue wszystko już o 18 się zamykało.
Nie, take away o 19 niektóre, nawet 20.
No, może i tak, ale to już było daleko od naszego noclegu. Idziemy sobie teraz, dzisiaj, w sumie nasz ostatni taki dzień na Praslin, na Praslin, na plażę Anse Georgette i tu właśnie trzeba przejść przez takie pole golfowe jednego z hotelu. Czytaliśmy wcześniej, że ponoć trzeba robić rezerwację dzień wcześniej tutaj, żeby was wpuścili, ale teraz jest mało turystów, więc tak naprawdę nie trzeba, wpuścili nas bez żadnej rezerwacji. Ale w innych miesiącach, nie wiem, przykładowo chyba jest więcej tutaj ludzi, myślę tak marzec, kwiecień, to my jesteśmy w czerwcu, to wtedy chyba trzeba rezerwować no, dzień wcześniej, żeby was wpuścili. A zawsze można zapytać, chyba jest podany jakiś numer na WhatsApp i można do nich pisać albo poprosić kogoś z hotelu z recepcji, żeby wam dokonał takiej rezerwacji wejścia. No. A przed nami jeszcze tak gdzieś kilometr przez takie ładne pole golfowe.
Plaża nam się najpiękniejsza plaża świata. Miejsce drugie.
Nie drugie, tylko trzecie. Ale nie ma słońca, to nie ma takiego szału aż.
Ta jest ładniejsza od Anstelacja moim zdaniem.
The original.
A tu mieliśmy sobie ostatni nocleg na Mahe. Z takim fajnym basenikiem. Szkoda, że tylko jedna noc, no ale wszystko co dobre szybko się kończy. Tu mieliśmy taki balkonik, czy balkonik, no takie wyjście z pokoju. To były pokoiki i tutaj był nasz pod szósteczkę. No. Także jeżeli ktoś by chciał być na Mahe, to polecamy ten nocleg. A, tylko że w sumie był jeden mały taki mankament, taki duży pająk był w łazience w nocy, ale uciekł. No. Michał rozbija kokoska, którego znaleźliśmy obok hotelu.
O.
Już?
No nie już, bo 20 minut to robię.
Nauczył się ostatnio na tym, na <laughs> wycieczce i proszę bardzo.
Słychać. W środku woda.